Mój brat kopiował każdy zakup, który robiłem przez lata, więc pozwoliłem mu skopiować coś, co skończyło się zniszczeniem jego życia. Mam naśladowcę od dnia, w którym się urodziłem, mój młodszy brat. I nie mam na myśli tego w normalny sposób rywalizacji między rodzeństwem. Mam na myśli to tak, że jeśli kupiłem Hondę, on kupował Lexusa. Jeśli oszczędzałem na coś, on kupował wersję premium na kredyt. Jeśli dostałem awans, on jakoś dostawał lepszy tytuł w konkurencyjnej firmie. Zaczęło się niewiele, prawie słodko nawet, jak gdy dostałem używany Xbox w liceum. Otto przekonał naszych rodziców, że potrzebuje najnowszego PlayStation do ocen. Nie obchodziło mnie to, bo po prostu chciałem grać w Halo z przyjaciółmi. Ale gdy doszliśmy do dwudziestki, stało się to mściwe. Kupiłem przyzwoity zegarek po mojej pierwszej prawdziwej pracy. Otto pojawił się na niedzielnym obiedzie z Rolexem, mówiąc wszystkim, zegarki to inwestycje, w przeciwieństwie do wyborów niektórych ludzi. Zaręczyłem się z pierścionkiem, na który mogłem sobie pozwolić. Dwa tygodnie później Otto oświadczył się z kamieniem dwa razy większym i opublikował zdjęcia porównawcze na Instagramie oznaczone "Ulepsz swoją miłość". Kiedy wspomniałem o planowaniu podróży do Włoch na naszą rocznicę, Otto zabrał swoją dziewczynę tam tydzień wcześniej i komentował wszystkie moje posty. Mogę polecić lepsze miejsca, które odkryliśmy. Potem mama odciągnęła mnie na bok po kolacji jednej nocy. Musisz przestać obnosić swoje zakupy. Otto przekroczył limit trzech kart kredytowych, próbując za tobą nadążyć. Musieliśmy refinansować dom. Ta rywalizacja, którą zacząłeś, go rujnuje. Nigdy niczego nie zaczynałem. Dwa miesiące później finalizowałem plany ślubu z moją narzeczoną Julią. Zarezerwowaliśmy małą ceremonię w naszym ulubionym kurorcie na marzec, a spędziłem tygodnie pisząc osobiste przysięgi. Pewnego konkretnego dnia pod koniec lutego Otto ogłosił, że ucieka z dziewczyną następnego weekendu. Ale nie tylko uciekł. Zarezerwował nasz kurort, wynajął naszego fotografa, nawet zadzwonił do naszej florystki, twierdząc, że była pomyłka ze ślubami braci. Dosłownie miał nasz ślub przed nami. Ale najgorsza część przyszła, gdy zobaczyłem jego film ceremonii online. Czytał moje przysięgi słowo w słowo, te same, nad którymi spędziłem tygodnie pisząc, i zostawiłem papier w domu rodziców. Julia oglądała te słowa wychodzące z ust Otto i załamała się. Płakała godzinami i ciągle mówiła, to miały być moje, nasze. Po prostu ukradł twoje przysięgi, jakby to nic nie znaczyło. Przełożyliśmy nasz ślub na czas nieokreślony. Wtedy zdecydowałem dać Otto dokładnie to, czego chciał. Rywalizację, której nie mógł wygrać. Znalazłem idealną pułapkę. Piękny, kolonialny dom z zewnątrz, ale koszmar pod spodem. Raport inspekcji od przyjaciela z branży nieruchomości pokazywał pęknięcia fundamentów, czarną pleśń, zalewającą piwnicę i uszkodzenia termitów, które kosztowałyby fortunę do naprawienia. Zacząłem rozmawiać o domu na każdym rodzinnym obiedzie, nazywając go nagrodą, której desperacko pragnę. Pokazałem mamie fałszywe dokumenty hipoteczne na więcej, niż faktycznie mogliśmy sobie pozwolić. Udawałem obsesję na punkcie tego konkretnego domu, upewniając się, że Otto mnie usłyszy za każdym razem. A po trzech tygodniach budowania napięcia ogłosiłem, że się poddaję, bo nie mogę wystarczająco oszczędzić. Nawet wyglądałem na zdruzgotanego. Ten dom był naszym marzeniem. Mam nadzieję, że nikt inny go nie kupi, żebym mógł go odzyskać w przyszłości. Wiedziałem, że Otto nie może się oprzeć i rzeczywiście natychmiast zaczął go polować. Znalazł go na rynku błyskawicznie, a sprzedawcy wystawili go genialnie ze świeżą farbą, ukrywającą plamy od wody i meblami, przykrywającymi uszkodzone podłogi. Otto nawet go nie obejrzał porządnie i już złożył ofertę przy pierwszej wizycie. Nawet zrezygnował z inspekcji, żeby pobić wyimaginowane konkurencyjne oferty, o których ciągle wspominałem. A tydzień później, gdy się ze mną spotkał, nie mógł przestać się uśmiechać. Pamiętasz ten dom, na który cię nie było stać? Właśnie go zamknąłem. Wygląda na to, że był przeznaczony dla mnie, a nie dla ciebie. Prawdopodobnie powinieneś szukać czegoś tańszego. Nic nie odpowiedziałem, wiedząc doskonale o katastrofie, która miała nadejść. Podczas pierwszego miesiąca jego piwnica została zalana podczas lekkiego deszczu. Otto dzwonił do mnie w panice o północy, ale pozwoliłem, żeby poszło na pocztę głosową. Potem pęknięcia fundamentów rozprzestrzeniły się po ścianach i zdał sobie sprawę, że desperacko potrzebuje napraw, inaczej dom by się zawalił. Ale te naprawy kosztują pieniądze. Pieniądze, których nie miał po kupnie domu w takim pośpiechu. Więc Otto pojawił się w moim mieszkaniu bez zaproszenia, wyglądając na wycieńczonego. Jego ubrania były pogniecione i miał ciemne kręgi pod oczami. Gapił się na mnie przez długą chwilę przed mówieniem. Wiedziałeś, wiedziałeś o tym domu. Zrobiłeś to celowo. Po prostu wzruszyłem ramionami i powiedziałem mu, że nigdy nawet nie dostałem się do środka, żeby go zobaczyć. A poza tym on kupił dom sam. Nie mógł niczego udowodnić. Nasi rodzice już dali mu swoje oszczędności na zaliczkę i skończyły mu się pieniądze. Sześć miesięcy później Otto był w środku rozwodu z żoną i mieszkał w piwnicy naszych rodziców. Mówił wszystkim, że go podstawiłem, ale brzmiał bardziej jak zepsuta płyta niż rzeczywista ofiara.